Medical Clinic Podhale to prywatna, wielospecjalistyczna klinika chirurgii jednego dnia. W oparciu o znakomity zespół lekarzy oraz nowoczesną aparaturę medyczną, klinika zapewnia kompleksową opiekę specjalistyczną w zakresie stomatologii, poradni specjalistycznych, zabiegów chirurgii jednego dnia i rehabilitacji.
Piątka z
A ty? Piątka z historii.
Przybij piątkę Tygodnikowi Podhalańskiemu. Wystarczy dostać w szkole piątkę, szóstkę, słoneczko lub uśmiechniętą buźkę, a później wypełnić kupon wycięty z Tygodnika Podhalańskiego. Wysłać go do redakcji. To szansa na wygraną. Możesz dostać koszulkę i zaproszenie do McDonalda, a w finale wygrać wycieczkę dla całej twojej klasy. Pamiętaj, ocena na kuponie musi być potwierdzona przez nauczyciela. Wszystkie szczegóły znajdziesz w najnowszym wydaniu Tygodnika Podhalańskiego. Czy zamknięcie Tatr zapobiegnie wypadkom w górach? Pojechały pomóc tym, co uciekli z piekła. Alek z Poronina, konstruktor, pasjonat, muzyk i wynalazca. Noc sylwestrowa, jedna z najspokojniejszych pod Tatrami od wielu lat. Pokłon Trzem Królom. W ostatnich dniach starego i na początku nowego roku ratownicy zarówno po polskiej, jak i słowackiej stronie Tatr brali udział w kilku akcjach ratunkowych dziennie. Od 28 grudnia do 3 stycznia w górach zginęło 13 osób. Większość wypadków miała podobny scenariusz jak ten pod Krzyżnem. Zginęła w nim 19-letnia dziewczyna.
Poślizgnięcie, no jak wszystkie te wypadki z ostatnich dni są spowodowane tym twardym śniegiem i tym, że trudno na nim się zatrzymać.
Wszystkie wypadki śmiertelne miały jeszcze jeden wspólny mianownik.
Posiadali jakiś podstawowy sprzęt ci ludzie, tak? Prawie każdy z nich miał raki, czasem nie używał czekanów. Widać, że wiedzieli, że raki są potrzebne, że wiedzieli, że jest twardo. Podejrzewamy, że większość wiedziała, że takie są warunki. Nagłośnienie tych informacji było bardzo duże, w schroniskach się o tym rozmawiało, no ale każdy, kto wychodzi w góry, uważa, że on będzie lepiej się jakby panował nad sytuacją, że te warunki nie przekraczają jego umiejętności, a czasem z jakiejś takiej pewnej niefrasobliwości również wychodzą zbyt wysoko.
Z reguły ratunek turystom niesie śmigłowiec i kilkunastu ratowników. Czasami, tak jak w przypadku akcji ratunkowej na przełęczy pod Chłopkiem, do ratowania wychłodzonego taternika sprowadzono zespół specjalistów i sprzęt. Niestety, zanim go użyto, taternik zmarł. Każdy, kto ulegnie wypadkowi w Tatrach, może liczyć na pełną poświęcenia bezpłatną akcję ratunkową, bez względu na panujące warunki.
Zawsze w tych warunkach jest niebezpieczeństwo. Im to doświadczenie jest większe, tym ryzyko ponoszone jest mniejsze. Natomiast nie da się jego wykluczyć. Zawsze taka ewentualność istnieje. Czasem zdarza się tak, że ratownicy, idąc z pomocą, też wypadkom ulegali.
Paradoksalnie, zdaniem polskich i słowackich ratowników, warunki do uprawiania wspinaczki w Tatrach były w tym okresie dobre.
Snehová pokrývka je veľmi tvrdá. Na jednej strane sú to, poviem rovno, excelentné podmienky pre výklad horolezectva, čiže naozaj horolezci, ktorí sa vedia v horách hýbať, ktorí majú dostatočné technické vybavenie a dodržiavajú základné aspekty bezpečného pohybu ako istiaci reťazec, tak v podstate nejakým spôsobom by nemali byť ohrození.
Śniegowa pokrywa jest bardzo twarda i trzeba powiedzieć, że są to wyśmienite warunki do uprawiania wspinaczki dla tych wspinaczy, którzy wiedzą, jak się w górach poruszać, którzy mają odpowiedni sprzęt, wiedzą, jak się nim posługiwać i przestrzegają podstawowych zasad bezpiecznej wspinaczki. Takiej grupie nic nie powinno zagrażać, natomiast grupa narażona na wypadki to ski alpiniści i tzw. pseudotaternicy, którzy mają sprzęt, ale nie potrafią się nim posługiwać.
Najhoršou skupinou, ktorá momentálne dneska je, sú skialpinisti a keď to nazvem pseudohorolezci, ktorí síce môžu mať kvalitnú výstroj, výzbroj, ale nevedia ju správne používať.
Po obu stronach Tatr rozgorzała dyskusja, czy w jakiś sposób można ograniczyć liczbę wypadków. Może wprowadzić obowiązkowe ubezpieczenie, a może w najniebezpieczniejszym okresie zamknąć Tatry, tak jak chcieliby niektórzy polscy posłowie.
Nie jestem zwolennikiem zamykania Tatr z powodu okresowego jakiegoś wystąpienia niebezpieczeństwa, bo co to znaczy? Że kiedy są otwarte, jest bezpiecznie, tak? Latem musielibyśmy również zamykać, bo ludzie spadają ze szlaków zupełnie, nazwijmy to, bezpiecznych. A więc nie tędy droga. Tutaj ta świadomość turystów, tak samo jak i nad wodą, no musielibyśmy zamknąć wszystkie akweny.
Przypomnijmy, że wyższe partie Tatr słowackich są zamknięte dla turystów od listopada do czerwca, ale to właśnie tam miało miejsce aż 7 wypadków śmiertelnych. Opinie ratowników na ten temat możecie poznać w najnowszym wydaniu Tygodnika Podhalańskiego. Troje Zakopiańczyków w prowizorycznym punkcie na granicy serbsko-macedońskiej przez 10 dni pomagało uciekinierom z Syrii, Afganistanu i Iraku. Choć temperatura spadła do -5 stopni, każdego dnia przez wieś Miratowac przewijało się około 2000 ludzi, głównie rodziny z dziećmi.
Oni nie mają absolutnie nic. Dlatego, że po prostu przepływając do Grecji z Turcji, ci przewoźnicy każą im wszystko zostawiać.
Wolą wziąć dwie osoby więcej niż jakiś bagaż.
Więc nawet jeżeli, podejrzewam, że nawet jeżeli oni mieli plecaki, no bo ja sobie wyobrażam moment wyjścia tych ludzi z domu. I nawet tam miałam takie rozmowy, no więc z tego, co rozumiem, ci ludzie byli lepiej przygotowani, ale po prostu ta katorżnicza droga pozbawiła ich w ogóle zupełnie wszystkiego. I dla mnie niesamowite jest to, że oni potrafili zachować jakąś taką wiarę w coś lepszego.
No i ten uśmiech, i ten...
I to dla mnie jest jakby wyznacznikiem tego, że oni naprawdę uciekają z niewiarygodnego dla nas piekła.
Do akcji kierowanej przez społeczność Dobrowolki przyłączyli się spontanicznie, zabrali ze sobą ciepłe ubrania, buty i środki higieniczne, podarowane przez osoby prywatne oraz firmy takie jak choćby Montano z Nowego Targu.
Bywały momenty, że Że dostawałyśmy do rąk dzieci, tak nam ci rodzice przekazywali, do całkowitego przewinięcia. No my też nie mieliśmy żadnego pomieszczenia, które by było zamykane, więc tam w tym takim chłodnym pomieszczeniu błyskawicznie, na szczęście miałyśmy w co przebierać, miałyśmy pieluchy, mokre chusteczki, no ale Marta komu mogła, to wsadzała takie pakiety grzewcze, które dostaliśmy z Topru.
Tak, to Topru od Jana Krzysztofa. Jan Krzysztof przekazał bardzo dużą ilość pakietów grzewczych i to było naprawdę...
I po prostu te dzieci się tak trzęsły, że ja nigdy w życiu nie widziałam czegoś podobnego.
Duże ognisko, góralska watra rozpalona przed użyczonym garażem, dawała ciepło i rozwiązywała ludziom języki.
Uciekła jedna z dwóch sióstr. Ona bardzo rzewnie o tym opowiadała, bo tak jakoś pękło jej serce u nas przy tym ognisku. Rzeczywiście tak się po prostu jakoś rozczuliła. Uciekała z 7 dzieci. Jej siostra i jej cała rodzina została zabita przez bombardowanie. I ja się pytam, ale jakie bombardowanie? A ona mi mówi, ale u nas nikt nie wie, kto bombarduje, bo u nas są po prostu po różnych stronach same siły zbrodnicze. Ja nie umiem nawet powiedzieć, dlaczego cała moja rodzina zginęła, ale ja postanowiłam, że biorę dzieci i będziemy czekać lepszego jutra dla naszego kraju i dla nas.
No a ten ojciec,
No i ona z 7 dzieci, trójka własnych i czwórka tej siostry.
ja też mam w oczach takiego ojca z dzieckiem, taki smutny strasznie stał, mam zresztą jego zdjęcie. I zginęła żona i dwoje dzieci. On został sam z tym synem takim 10-9-letnim i oni we dwóch właśnie wyszli i szli do tego lepszego jutra.
Wojna w Syrii trwa od 6 lat. Szacuje się, że zginęło w niej 300 tysięcy osób. Kraj opuściło kilka milionów Syryjczyków.
Nasza pomoc w ogóle nie była absolutnie zaangażowana w żadnym aspekcie politycznie, ani też jakoś pilnująco, ideowo.
Ideowo, ani nic.
My pojechałyśmy tam tylko po to, żeby tym ludziom trochę ulżyć. I tak się stało.
Słuchajcie, i się czuję do tych ludzi taką sympatię.
Mieliśmy
I przez to, że tak, po pierwsze ma się świadomość, że to jest rzeczywista, realna pomoc. Tak umacnia więź. I ja bardzo wyraźnie czułam z niektórymi osobami właśnie taką więź. Jakoś tak bardzo serdecznie o nich myślę i modlę się za nich, żeby jakoś mi się poszczęściło. A najbardziej się modlę za to, żeby mi się wszystkim udało wrócić do domu.
Wraz z paniami Krzeptowskimi w Miratowcu działał Józef Pawlica z Zakopanego i Tomasz Wierzejski z Warszawy, który jest autorem wszystkich zdjęć. Więcej na ten temat w najnowszym wydaniu Tygodnika Podhalańskiego.
W domu pana Mariana, zwanego przez przyjaciół Alkiem, można znaleźć prawdziwe cuda techniki, rejestrujące i odtwarzające dźwięk. Dopieszcza je i nadaje im nowe życie. Pierwsze radio skonstruował, kiedy miał 8 lat.
To był odbiornik tego typu detekcji bezpośredniej, czyli cała energia, która miała dostać się do słuchawek, pochodziła z energii anteny, więc siła sygnału musiała być dość duża, ponieważ mieszkamy daleko od centrum. No jedyne, co wspaniale się udawało odbierać, to nadajnik z Gubałówki.
Ale to tylko jedna z jego wielu pasji.
Dwa na kanały prawy i dwa na lewy, przody i tyły.
Od najmłodszych lat uczył się również gry na skrzypcach. Paradoksalnie w uprawianiu tej pasji przeszkodziła mu inna. Przeprowadzał niebezpieczne eksperymenty chemiczne.
Przyszedł moment, w którym zrobiłem coś, czego nie powinienem nigdy robić, czyli zmieszałem fosfor czerwony z chloranem potasowym, co dało bardzo, bardzo silnie wybuchową mieszaninę. No i ta mieszanina eksplodowała mi w rękach.
Stracił 3 palce i wzrok w prawym oku. Nie stracił jednak miłości do muzyki. Zmienił tylko instrument. Zaczął grać na perkusji. Po kilku latach ciężkiej pracy z instrumentem odważył się zagrać publicznie. Wraz z kolegami założył zespół. Grali na weselach i wiejskich zabawach.
Myśmy swoją nazwą zespołu pierwotnie nawiązywali do przydomku, jaki z bratem nosimy. A później przekształciliśmy to na wzór sowieckiej agencji prasowej od imion czterech członków zespołu: Tadek, Alek, Staszek, Staszek, czyli agencja TAS. I zespół nazywał się TAS.
Na początku lat 90. wyemigrował do Ameryki. Pracował w zakładzie naprawy sprzętu elektronicznego. Zdobył przyjaźń szefa, Koreańczyka, nowe umiejętności i pieniądze na sprzęt. Po powrocie założył zespół Impuls. Kolejny tragiczny wypadek zmienił jego spojrzenie na życie.
Zmieniły tory mojego myślenia. Nie było już wszystkiego na już, na wczoraj. Zaczęło być na jutro, pojutrze, chwila, moment, dychnij, przekusz.
Trudno jednak w to uwierzyć. Ciągle jest zajęty. Albo próbuje nawiązać łączność przez radio krótkofalowe, albo przegląda swoją olbrzymią kolekcję płyt.
Stąd te subtelności rocka.
Dom muzyka zawsze jest pełen ludzi. Odnalazł w sobie kolejne powołanie. Uczy tego, czego sam się nauczył.
Ja zawsze lubiłem muzykę i tak jak powtarzam, może bardziej lubię niż umiem grać, ale bardzo bym chciał umieć grać i to dzięki Alkowi zaczynam już to pomalutku umieć. No. I co przynosi niezwykłą radość.
Od niedawna Marian Marduła zaczął rejestrować góralską muzykę. Oczywiście za pomocą magnetofonu szpulowego. Jego zdaniem to najlepszy nośnik dźwięku.
Sam widzę, że ilu ludzi umiera, jak odchodzi w niepamięć Pokolenie, które czynnie grało, uprawiało ten gatunek muzyki i to jest moim zamierzeniem, żeby utrwalić resztki, okruchy tego obecnego jeszcze stanu.
Chce wydać płytę winylową znanego, choć już trochę zapomnianego zakopiańskiego rockmana. Jego kariera, która świetnie się zapowiadała, w ciężkich dla tego typu muzyki czasach została nagle przerwana.
Kiedy powiem sobie dość. Jest magnetofon do tego.
Ale to już historia na zupełnie inny reportaż.
Ten magnetofon jest tutaj. To jest magnetofon 24-śladowy, studyjny.
To była jedna z bardziej spokojnych nocy sylwestrowych pod Tatrami od wielu lat. Karetki pogotowia wyjeżdżały nie częściej niż w zwykłe styczniowe noce. Obeszło się też bez poważniejszych obrażeń. Niewiele pracy mieli strażacy. W karczmie Czarci Jar zapalił się grill, ale ugaszono go jeszcze przed przyjazdem jednostek. Policjanci byli wzywani do 60 interwencji w całym mieście. Nad bezpieczeństwem prawie 12 tysięcy osób bawiących się na Równi Krupowej czuwało 100 funkcjonariuszy.
Na szczęście wszystko przebiegło bardzo spokojnie. Tylko jeden przypadek. Młody mężczyzna ze Śląska zaatakował pracownika ochrony, ponadto go znieważył, a kiedy policjanci dokonywali jego sprawdzenia, miał przy sobie petardę, czyli rzecz zabronioną. Ten mężczyzna został ukarany w trybie przyspieszonym.
Dobrze bawili się zarówno polscy, jak i zagraniczni turyści.
Oh, just the atmosphere, the people on the streets, everybody walking around, everybody's happy.
Atmosfera jest wspaniała. Ludzie spacerują po ulicy, wszyscy są szczęśliwi. Och, jedzenie jest takie wspaniałe.
It's not as snowy as I would have thought, but God, the food is so good.
Nawet w górach służby Tatrzańskiego Parku Narodowego zanotowały zmniejszoną aktywność turystów.
Niewątpliwie jakaś impreza, inicjatywa, która odbywa się na terenie miasta w jednym miejscu, kiedy nie jest to rozproszone, no na pewno sprzyja temu, że ci ludzie, którzy potencjalnie mogli iść w Tatry, nawet w tą część reglową, po to, żeby poimprezować, być może poszli na tą imprezę i dzięki temu było w tym roku spokojnie.
Mimo licznych apeli o zrezygnowanie z fajerwerków, turyści urządzili wyjątkowo atrakcyjny pokaz właśnie w centrum miasta. Jak zwykle najbardziej ucierpiały zwierzęta.
Mieliśmy przez noc sylwestrową i Nowy Rok około 10 psów, które niestety, ale trzeba powiedzieć, że się przestraszyły prawdopodobnie strzałów i uciekły od właścicieli. Czterech właścicieli ustaliliśmy, ponieważ psy miały chipy i bardzo dobrze, tak powinno być. No a 6 piesków pojechało do schroniska do Nowego Targu.
Wszystkie służby są zgodne. To urządzona na Równi Krupowej impreza masowa zminimalizowała liczbę interwencji i zapewne tylko złośliwi mawiają, że przyczyną mógł być spory mróz dochodzący tej nocy do minus 15 stopni. Nic dziwnego, że w tej sytuacji burmistrz miasta nie kryje satysfakcji.
Większość mieszkańców Zakopanego i przedsiębiorców wręcz mi dziękowało już zaraz po sylwestrowej nocy, a można powiedzieć jeszcze w trakcie, że to jest jedna z najlepszych pomysłów i jedna z najlepszych zabaw, jaka była w Zakopanem. Nie dość, że była wspaniała pod względem organizacyjnym, to przede wszystkim była bezpieczna.
Święto Trzech Króli to najstarsze chrześcijańskie święto.
Mędrcy byli tymi, którzy nie wierzyli, a jednocześnie odnaleźli w znaku gwiazdy znak Chrystusowy i poszli do stajenki betlejemskiej, by oddać pokłon, a wrócili pełni wiary, nadziei, miłości. Stąd tradycyjnie także Kościół czci 6 stycznia święto Objawienia Pańskiego.
W Zakopanem w tym roku zmieniła się nieco jego formuła. Pochód Trzech Króli przeszedł krótszą niż zwykle trasą. Zakończył się przy najstarszym zakopiańskim kościele, gdzie odśpiewano kilka kolęd. Zabrakło w nim turystów ze wschodu. Pochód miał też skromniejszą oprawę.
Więcej ludzi było, więcej kolędowali. Było bardziej głośniej, tak na pewno było inaczej i raczej...
Teraz bardziej religijny charakter ma to święto, a
Nie, w tamtym roku też było bardziej religijniej. Mieli takie czapki typowo Trzech Króli, to tak dodało uroku.
czapeczki z zeszłego roku.
Z zeszłego roku mamy, tak, bo byliśmy też w zeszłym roku.
A jak w porównaniu z zeszłym rokiem dzisiejsze święto?
No w zeszłym roku też było fajnie i teraz też jest fajnie. W zeszłym roku było na placu, ale też nam się podobało.
Ale w tym roku trochę zabrakło tych koron.
Zabrakło, zabrakło. Dużo osób pytało, skąd mamy. No my akurat mamy z zeszłego roku, ale no dużo dzieciaków chciało mieć.
Do tej pory uroczystość organizował starosta tatrzański. W tym roku tuż przed samym świętem zrezygnował z przygotowania imprezy. Sytuację uratował zakopiański burmistrz.
Mieliśmy 7 dni na to, żeby przygotować dzisiejszą uroczystość w momencie, kiedy dowiedzieliśmy się, że starosta powiatu tatrzańskiego nie organizuje orszaku, więc szczerze mówiąc było to zrobione dosyć szybko, natomiast formuła musiała być odmieniona, w związku z czym taka jak w tym roku. W przyszłym roku, gdy będziemy mieć więcej czasu, na pewno pomyślimy o jakimś rekwizycie.